Często zadajecie pytanie, co lepiej wybrać, czy ośmiordzeniowego Ryzena 7 3700X, czy może sześciordzeniowego Ryzena 5 5600X. Na to pytanie postaram się dzisiaj Wam odpowiedzieć. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj przetestuję dla Was dwa procesory, Ryzen 7 3700X i Ryzen 5 5600X. Jakoś często zadawaliście pytania, czy lepiej pójść w kierunku 8 słabszych rdzeni, czy może wybrać 6, ale mocniejszych, bo jak wiadomo w Ryzenach 5000 IPC jest wyższe nawet o 19% w porównaniu do serii 3000. Te dwa procesory połączę z kartą RTX 3070, bo podejrzewam, że większość z Was do takich procesorów kartę z tego segmentu właśnie by dobierało, czyli albo tą, albo też RX 6800. No i zobaczymy, jakie będą różnice w wydajności. Testy w 8 grach, w dwóch rozdzielczościach 1080p i 1440p. Jakby nie patrzył, jednak większość osób siedzi na monitorach jeszcze 1080p, aczkolwiek coraz więcej przychodzi też na tą rozdzielczość troszeczkę wyższą. Procesory nie będą podkręcane, bo chyba każdy z Was wie, że możliwości OC czy to Ryzenów 3000, czy też 5000 są praktycznie znikome i pamięci RAM ustawione będą na taktowanie 3600 MHz, opóźnienia CL 16, 16, 16. Także bez zbędnego przedłużania zapraszam Was na wyniki testów. Zaczniemy od rozdzielczości 1080p. Na początek nowość, czyli Cyberpunk 2077, gdzie to 5600X notuje około 5% przewagi nad Ryzenem 7 3700X. Kolejny tytuł to Red Dead Redemption 2. Tutaj, jak wiadomo, główne skrzypce gra karta graficzna, dlatego też przewaga Ryzena 5 spada do 2,4%. Podobna sytuacja w Horizon Zero Dawn i Ryzen 5600X wygrywa z R7 o zaledwie 1,7%. Zupełnie inaczej sprawa wygląda w Shadow of the Tomb Raider. Gra, jak wiadomo, w dużej mierze korzysta z procesora. I tutaj Ryzen 5600X notuje prawie 18% przewagi. W Godfall różnice nie powalają i mamy zaledwie o 2% lepszą wydajność na Ryzenie 5. Ciekawą sytuację widzimy w Assassin's Valhalla, gdzie to Ryzen 3700X wychodzi delikatnie na prowadzenie. Niewiele, bo niecałe 3%, ale jednak. Far Cry New Dawn to kolejny tytuł procesorowy, gdzie mocne 6 rdzeni pokazuje pazurki, wyprzedzając Ryzena 3700X o niebagatela 13%.
I na koniec gra typowo graficzna, czyli Borderlands 3. Różnic wydajności pomiędzy procesorami jak widać brak. Teraz przejdźmy do rozdzielczości 1440p. W Cyberpunku 2077 delikatnie, ale jednak wydajniejszy jest procesor Ryzen 5600X, który notuje 3,5% przewagi. W Red Dead Redemption 2 różnice pomiędzy procesorami jeszcze bardziej się zacierają, do okolic 1,5%. W Horizon Zero Dawn mamy remis zarówno w średnim, jak i w minimalnym FPS. Mimo wyższej rozdzielczości, a tym samym mniejszego znaczenia procesora, w Shadow of the Tomb Raider cały czas wydajniejszy jest Ryzen 5600X, a różnica to ponad 5%. W Godfall różnice pomiędzy procesorami są marginalne, można powiedzieć granica błędu pomiarowego. I po raz kolejny w Assassin's Valhalla delikatnie lepiej wypada Ryzen 3700X. W Far Cry New Dawn mamy powtórkę z rozrywki, mimo mniejszego znaczenia procesora w tym tytule, o prawie 7% prowadzi Ryzen 5600X. I jak się można było tego spodziewać, w Borderlands 3 nie notujemy różnic pomiędzy procesorami. Jak widzieliście, tylko jedna gra z 8 testowanych, a dokładnie Assassin's Valhalla, potrafi wykorzystać potencjał 8 rdzeni, dzięki czemu Ryzen 7 3700X był delikatnie wydajniejszy od Ryzena 5 5600X, zarówno w rozdzielczości 1080p, jak i 1440p. Zerknijcie teraz na wykres z procentowym porównaniem wydajności w 1080p. Tutaj zdecydowanie widać przewagę Ryzena 5 5600X, zwłaszcza w grach typowo procesorowych, gdzie różnice sięgają nawet ponad 17% i nic dziwnego, jako już ten procesor ma o wiele wyższą wydajność pojedynczego rdzenia. Natomiast w pozostałych grach, gdzie główne skrzypce gra karta graficzna, te różnice są już nie tak bardzo spektakularne. Od 1 do 4% na korzyść Ryzena 5600X. Aczkolwiek w jednej grze mamy remis, no i wspomniany wcześniej Assassin's Valhalla, gdzie to Ryzen 7 wychodzi delikatnie na prowadzenie. Także jeżeli gracie w rozdzielczości 1080p i chcecie połączyć procesor z wydajną kartą graficzną, taką jak powiedzmy RTX 3070 lub też RX 6800 lub mocniejszą, no to zdecydowanie lepiej pójść w kierunku Ryzena 5600X.
Teraz zerknijcie na wykres wydajności w 1440p. Tutaj różnice się zacierają, jako iż procesor w tej rozdzielczości ma o wiele mniejsze znaczenie. I nawet w grach typowo procesorowych, takich jak Shadow of the Tomb Raider czy też Far Cry New Dawn, te różnice sięgają maksymalnie 7%. Także w tej rozdzielczości nie ma tak naprawdę znaczenia, który z tych procesorów wybierzecie. Oczywiście może się okazać, że w niedalekiej przyszłości gry będą lepiej zoptymalizowane pod kątem wielowątkowości i wtedy procesor z większą ilością rdzeni będzie lepszym wyborem. Aczkolwiek moim zdaniem przez najbliższe 5 lat mocne 6 rdzeni cały czas wystarczy do komfortowego grania. Moi drodzy, na dzisiaj to byłoby tyle, także mam nadzieję, że tym filmem Wam pomogłem. Jak macie jakiekolwiek pytania, śmiało piszcie w komentarzach, chętnie na nie odpowiem. Jak Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, nie zapomnijcie o dzwoneczku, trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.